Cześć! Witajcie na kanale Matka Książkoholiczka.
Cześć!
Dawno nas tutaj nie było. Tu Jula i Kasia. I Ryśka czai się gdzieś tam z boku. Przychodzę do Was po roku czasu chyba, Jula, aż.
No.
Tyle nie nagrywałyśmy. Chciałam Wam pokazać, co do mnie ostatnio przyszło.
Ja też wam coś pokażę.
Dlatego zaczynamy.
Ja też wam coś pokażę.
Byłyśmy na feriach, nie było nas tylko tydzień, ale przyszło aż 10 książek. Chodź, Rysia, się pokaż.
Chodź, Niuniu.
Chodź, słoneczko, a ja tu będę po kolei Wam pokazywać.
Ja też.
W jednej paczce było tyle książek, a to oznacza, że jedna jest moja, a trzy będą na konkursy. To jest mój patronat marcowy. Tu jestem jako matka książkoholiczka. Monika Sewicka, Wszystkie nasze tajemnice. Książkę mam przeczytaną w wersji cyfrowej. Recenzja będzie już na początku marca, także gorąco, gorąco zapraszam i więcej na początku marca już na moim blogu odnośnie tej pozycji.
To jest Tak.
Chcesz coś pokazać? No to dawaj.
Pomożesz mi? To jest mój tata. Ulepiłam to z modeliny.
To jest tatuś.
O nie. <laughs> To jest mama.
To jest matka książkoholiczka. Nie wiem, czy widać, mam nadzieję.
To jestem ja.
To jest Julka. Dzisiaj takie miała zajęcie, wiecie? Tak sobie coś wymyśliła.
To jest mój brat.
O, to jest młody tak zwany.
A to jest Rynia.
A to jest Ryśka, która nie chce do nas tutaj teraz przyjść.
Chodź, kotku.
O, widzę, widzę uszy. Może zaraz przyjdzie. Następnej przesyłce miałam książkę Dziecko z Auschwitz z wydawnictwa WAB. Też będzie niedługo. Premiera książki jest 11 marca. Też niedługo będzie u mnie recenzja na blogu. Julka chce się czymś jeszcze pochwalić, także sorry, zanim książki jeszcze jest coś innego. To dostała dzisiaj Julka ode mnie na urodziny, bo Jula ma urodziny w poniedziałek, ale świętujemy już jutro i w niedzielę z koleżankami.
W poniedziałek takie naprawdę.
Także czeka mnie weekend imprezowy. Wydawnictwo Filia przesłało mi książkę Idealne dziecko. Jest to thriller. Filia, Mroczna strona. Także ta książka mnie bardzo kusi, więc mam nadzieję, że już niedługo ją przeczytam i jak najszybciej poznacie moją opinię na jej temat. W międzyczasie, jak byłam na feriach, przyszła też książka, która już miała premierę 19, ale która mnie bardzo interesuje. Zobacz, Jula.
<laughs>
<clears throat> Smartfonowe dzieciaki. Coś Wam to mówi? Takie to nasze teraz życie, że te dzieciaki się gapią tylko
Rynia, chodź.
w te komórki i urządzenia.
Urządzenia.
No proszę, proszę bardzo, tu nawet jest taki dzidziuś już z tabletem. Jest to chyba, znaczy jest to w formie poradnika oczywiście, ale jestem jego bardzo, bardzo, bardzo ciekawa.
Jakie przerażenie. Także mam nadzieję, że ją szybko pochłonę i powiem, co myślę na jej temat. Spróbuję zwabić kota.
To teraz.
Poczekaj. Nie, to na końcu, poczekaj. Może ja sobie tak pomacham. Chciałabym wam pokazać, jak Ryśka urosła, ale no nie wiem. O, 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 o.
Niuniu, chodź! Ona schudła!
Tak, schudła.
Ona schudła!
Już nie ma 50 kilo, tylko może mniej. Dobrze. Tą książkę mam przeczytaną. Zaginione arabskie księżniczki wydawnictwa Pruszyński Spółka.
Ryśka, chodź!
Recenzję myślę, że napiszę w przyszłym tygodniu. Świat miał zapomnieć o tym, że istniały, teraz pozna ich tajemnicę.
A! Ryśka jest!
Nie wiem, czy to widzicie, ale za mną pojawił się koteł. Czyli nasza gwiazda Instagrama, jak to ja mówię. Kiciula, tutaj jest kamera. Ryśka. Dostałam także trzecią część serii Pielęgniarki.
Oddaj! Oddaj!
Ostatnio pisałam o tych książkach. Wciągają niesamowicie. Lata 50. Naprawdę gorąco polecam. To jest już trzeci tom, więc jeżeli ktoś nie zna, to trzeba zacząć od jedynki. Tą książkę też mam przeczytaną, też opiszę w wolnej chwili. Przyszła też do mnie książka Saga Rodzinna, tom drugi, Gabrynia. Pierwszy tom, teraz Wam pokażę, jak to wyglądało. Apolonia, na pewno opisywałam na blogu. Książka mi się bardzo podobała. Premiera miała jakoś w tamtym roku, bo wiem, że już jakiś czas minął, ale powiem Wam szczerze, że myślę, że mam nadzieję, że sobie szybko przypomnę, o czym to dokładnie było i jak to się dalej potoczyły te losy. Już dziecko zaraz skończę, poczekaj. Dostałam też torba na zakupy. Joanna Jaks. To jest taka autorka, kochanie. I dostałam drugi tom nowej serii. Prawda zapisana w popiołach, tom drugi, Krzyk zaginionych serc. Joannę Jaks uwielbiam. Z tego powodu, że jej książki są zupełnie inne niż te, jakie są inne. Ale się zakręciłam, widzicie? To się można zakręcić. Książki Joanny Jaks są po prostu napisane tak piękną polszczyzną, że ja, księgowa, która ogólnie języka polskiego nigdy nie lubiłam za bardzo, ale no po prostu czytanie tej literatury to jest po prostu dla mnie wielka przyjemność.
A moje też lubisz?
Twoje też lubię, kochanie. Ostatnia paczka, jaka do mnie przyszła, to jest paczka niespodzianka.
Gdzieś to jest w środku?
Wiesz co, zajrzałam, bo to jest z wydawnictwa poznańskiego. Zacznijmy od tego.
Ryśka! Ryśka!
Nie wiem, czy tego kota widać, nie widać. Chyba widać.
Przesuń się w tą stronę do mnie bardziej.
Wydaje nam się, proszę bardzo, kochanie, pierniczek, który pewnie mi zaraz ktoś tu zje.
Dostałam także...
A będę mogła?
Co, pierniczek? O, już pyta, tak?
Tak.
Już by zjadła. Dostałam także kubek. Wydaje nam się. Proszę bardzo.
Daj, chcę zobaczyć.
Proszę. I dostałam dwie książki. Mówię, książki niespodzianki. Z miłości to współczuję. Opowieści z Omanu. I Gdyby ocean nosił twoje imię.
Uuu.
Proszę bardzo.
Proszę.
Ta paczka...
Uuu, jakie fajne.
Widzicie, jakie fajne. I oczywiście, co jest najlepsze w paczce? A, jakieś takie...
Ej, Angela!
O, kotełek przyszedł. Kiciula, kiciula moja. Chodź, chodź, pokaż się. Chodź, pokaż się.
Rysia, wejdź do tego pudełka. Podoba ci się?
No widzę. Tak, na pewno. Teraz ona... Ała! Nie gryź mnie, kobieto. Teraz na szybko, bo już kończymy ten film.
<laughs> Ryśka spaliła książki.
Jesus! Normalnie, choćbym chciała to zaplanować, by tak nie wyszło.
Ona z firanki wystaje. Nie, zasłony.
Nie dostaniesz żarcia.
Już dostała.
Kupiłam dzieciakom coś, co ostatnio pewnie Was atakuje reklamami. Dlaczego nie da się żyć bez telefonu komórkowego? Jeżeli będziecie ciekawi, żebym coś Wam powiedziała o tej serii, bo tutaj będzie... Co 2 tygodnie wychodzi nowa, będzie taka książeczka. W środku wygląda to mniej więcej tak. Mam nadzieję, że to widać. Wydaje mi się, że to będzie lepsze dla Julki niż dla Szymona. Ale oczywiście moje dzieci najbardziej się zainteresowały takim tematem jak dlaczego nie da się żyć bez kupy i dlaczego nie da się żyć bez glutów.
Młodego.
Bez komentarza. No dobra, i ostatnia rzecz, najważniejsza. Ja najbliższe, dzisiaj jest piątek, czyli najbliższe 5 dni spędzę głównie z jedną książką i z twórczością jednej autorki.
Piątek. Piąteczek, piątunia.
Agnieszka Lis, Przebudzona. Dlatego, że w przyszłą środę, 26 lutego prowadzę spotkanie autorskie z Agnieszką Lis w Piasecznie, na które serdecznie gorąco zapraszam do biblioteki. I muszę się do niego oczywiście bardzo dobrze przygotować.
Ryśka. Mama Ryśka chce wyjść.
No to weź się wypuść. Więc mój najbliższy czas poświęcę Agnieszce Lis, nie tylko tej książce, ale ogólnie, i mam nadzieję, że to spotkanie będzie po prostu w miłej atmosferze i będzie po prostu udane. Mam nadzieję. Trzymajcie kciuki, a jeżeli ktoś jest z okolicy, to gorąco serdecznie zapraszam.
O tak, trzymajcie.
No dobra. Jeżeli się jeszcze nie zanudziliście i to oglądacie, to dajcie łapkę w górę, jak to mówi Julka, albo subskrybujcie nasz kanał, jak to się mówi, tak Jula?
I dzwona.
Tak, bo posłuchaj Jula, jak ja przeczytam tą książkę, to już będę wszystko wiedziała.
Nie, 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 nie czytaj. Nie czytaj.
Pa! Cześć!
Pa!